Yy, lecimy, lecimy z Kamuro Mix, słuchajcie, Kamuro Mix od Funke. Daj czadu.
No, powiem ci.
Klasa, fajna.
Ja. To było fest dobre.
Podsumowanko, jedna z piękniejszych dwudziestopięciomilimetrowych kostek, jakimi strzelałem. Naprawdę przepiękne efekty, jak na kaliber dwadzieścia pięć milimetrów. Naprawdę wypadła zacnie. Dodałbym tylko dwa czy cztery pociski więcej do finałów, by go trochę bardziej podkreślić, by był bardziej widoczny i kostka wtedy dziesięć na dziesięć. Szkoda, że jej nie ma dostępnej aktualnie na polskim rynku, bo przetestowałbym z chęcią parę sztuk odpalonych naraz. Pewnie show zrobiłaby kosmiczne. No, ale brak jej, szkoda. To by było na tyle. Mamy czerwiec, przetestowałem trochę klaska, czy też nowego Fire... Nie nowego, nową partię Fireballa X X L pięćdziesiąt milimetrów, Nitro trzydzieści osiem milimetrów, ale te filmy dopiero, słuchajcie, będą, będą mm, po wakacjach. Powiedzmy, że już ten sezon taki, nazwijmy, że się będzie powoli zaczynał od września. Teraz przez te trzy wakacyjne miesiące będą pojawiały się tylko dwa, maksymalnie trzy filmy w miesiącu. Ogólnie wrzucę, wrzucę, wrzucę do końca sierpnia już wszystko, co miałem nagrane ze Sylwestra. I jak wyżej wspomin-, wspominałem, lecimy potem od września, zaraz początek, na bieżąco z nowymi filmami. Raz w tygodniu myślę, że coś, że coś spokojnie wpadnie. To by było na tyle z tą szczyptą informacji. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do sklepów Piroman. Link tradycyjnie w opisie. Dzięki, hej!